Takiego vlog szczur, że tak powiem, bez... Nie wiem, czemu chyba muzyki nawet tu nie dałem. Endurofina przy współpracy z GoRide prezentuje. Witam Was wszystkich w pierwszym odcinku w tym roku, takim odcinku terenowym. Zanim zaczniemy jeździć, my musimy wiedzieć, na czym możemy jeździć. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, w tym sezonie nasze rowery to taka quasi-hybryda. Oczywiście całość bazuje na systemie Bosch, jednak w tym wypadku silnik Bosch czwartej generacji połączyliśmy z lżejszą baterią o pojemności 600 Wh z silnika piątej generacji. I w tym odcinku będziemy sprawdzać, na jaki zasięg pozwoli nam taki właśnie zestaw. Test celowo przebiega na okolicznych trasach, gdzie nie ma ostrych szlakowych podjazdów, ponieważ baterię 600 Wh będziemy używać właśnie w takim terenie. Test z ekstenderem o łącznej zamontowanej pojemności 850 Wh będzie przy okazji tripu, jak zejdą śniegi i wyjedziemy na szlaki.
Jeździłam się. Dobra, jedziemy. Testuję ten tryb Eco Plus. Czyli to jest taki, nazwijmy to tryb eko adaptujący się. Czyli jak jadę po płaskim, to generalnie ten tryb pozwala, żeby silnik nie pracował, wyłącza silnik. Natomiast w momencie, kiedy on wyczuwa lekkie wzniesienie, to zaczyna mi lekko pomagać. I potem znowu, jeżeli z tego wzniesienia zjeżdżam, to on się znowu wyłącza, więc nie muszę ja tym sterować, tylko po prostu silnik inteligentnie mi pomaga. Bardzo fajna rzecz, szczególnie na takie dojazdówki, nie? Jak teraz jedziemy, tutaj pod gajki podjeżdżamy, więc tak wydaje mi się, że to jest idealne.
Teraz masz wspomaganie?
Tak. Słychać. Nie, teraz nie wspomaga. Ale tu jest płasko, nie?
Aha, no tak. Sprawdzimy,
Chcę sobie zmienić, żeby w momencie tego Eco Plus ta dynamika była taka większa, nie aż taka łagodna, bo on się szybciej, żeby reagował na to tak.
żeby szybciej wspomagał. Czyli dynamikę zwiększy.
Czyli mam wspomaganie, mam niskie na tym Eco Plus, moment maksymalny.
A nie, dynamika to jest tylko jak ci start.
Ten start, tak, o ten start mi chodzi.
Jak to powiesz?
Ja to powiem tak.
Czekajcie, bo będzie, nikt nas nie chwali, to się sami pochwalimy.
Pochwalimy się. Ale nie, ja to powiem tak. Jeżeli chcecie mieć dobre osiągi na waszych silnikach, to na przykład myśmy w tym roku założyli sobie, że będziemy trenować w zimę i chodziliśmy regularnie na indoor cycling. To jest też ważne, żebyście też wiedzieli, że my nie jesteśmy sportowcami, tak?
Tak.
Tylko po prostu chcemy trenować.
Ambitnymi amatorami, tak to trzeba nazwać.
Ambitnymi amatorami.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. O! <laughs> Chłopaki, przepraszam, w rękawiczce, cześć chłopaki. Ile pieniędzy?
Zaraz, <laughs> chętnie.
Czekajcie, czekajcie.
Słuchajcie, od dworca 528, 530 metrów wzniosł. Cały czas jazda na Eco i jak się nazywa, Tour Plus. Na chwilę obecną 77% baterii naładowania, a Karolina?
Teraz wyjdzie, kto jest większym leniem. Czekajcie. Gdzie tu?
Taki krótki przerywnik, koledzy.
81%.
81. O. Dobrze. 924 metry w pionie, tobie więcej pokazuje, nie?
No mniej więcej troszkę.
Magórka Wilkowicka. O. I obiad plus. Standardowo kofola.
Głaskaj mnie, głaskaj mnie. Ale teraz dawaj schabowego.
No. No ładnie, teraz ładnie szło. Wow. Wow. Test zasięgu i na TW bez gleby nie ma szans.
Nie ma opcji.
Karolina powtarza. Ciekawe, czy podejdzie. Pierwsze podejście. Uwaga. To nie jest łatwy element. <laughs> Brawo!
Przerzutka, no właśnie.
Dobra, nie byłam przygotowana na to.
Ty, nie gadaj, że ja tego nie nagrywałem. Słuchajcie, Karolina bardzo sobie i słyszę, jak ona jedzie. Ja jedę na Eco, Karolina jedzie na Eco Plus. Wszystkie tryby w Boschu jakby z plusem, czyli MTB Plus, Tour Plus i Eco Plus, to są tak zwane tryby adaptacyjne, czyli one to nie są takie tryby ze stałym wspomaganiem, jakby ze stałym algorytmem, tylko to wszystko zależy od tego, ile wy wkładacie. I słyszę to po Karoliny silniku i po zużyciu baterii, znaczy wiadomo, że to też nie można jeden do jednego porównać, natomiast, że u Karoliny ten silnik, kiedy ja wyłączam, muszę wyłączyć na przykład, bo nie ma sensu używać silnika, jadę bez wspomagania, u Karoliny się to dzieje automatycznie. Analogicznie, kiedy zaczyna się lekkie wzniesienie, ten silnik zgodnie z nastawami na eko zaczyna pracować. Także zachęcony zmieniam sobie też na Eco Plus.
A ja tylko jeszcze dodam od siebie, że jeżeli macie jakieś wątpliwości co do tego, jak ustawić sobie wasze tryby w waszym rowerze, to polecamy vloga Darka Grudniewskiego, doktora e-bike'a.
Darka Grudniewskiego.
Tam jest dość szczegółowo to wyjaśnione, bo nie każdy rower ma wszystkie tryby, ale po aktualizacji na pewno część tych trybów będziecie mieli.
Tak na czysto jestem tam po takim krótkim teraz odcinku. Jednak faktycznie ten tryb działa tak, że działa on zarówno na kadencję, jak i na obciążenie. I kiedy jedno lub drugie zwiększycie, czyli opór lub kadencję, on się dołącza. Czasami jest to takie dziwne, ponieważ on się włącza, wyłącza, tak jakby pulsuje, ale można ustawić sobie na aplikacji jakby miękkie dołączanie tego napędu i wtedy jest naprawdę ok. Dzięki temu duży odcinek jedziecie bez wspomagania, kiedy ono naprawdę nie jest potrzebne, bo jadąc na eko ze stałym wspomaganiem, no rozleniwiacie się siłą rzeczy. Tak jesteśmy podobno stworzeni, ale właśnie to, że on się sam wyłącza, jest na duży plus. Wow.
Jechałam szybko.
Musi mi tętno dojść.
No, dobra moc.
Proszę?
Dobre to było.
Lecimy. Wszystko jedno. Okej. 2,5 kreski z 5, 1257 według mojego zegarka. Według Karoliny ponad 1300 metrów przewyższenia. I przed nami podjazd na Szyndzielnię. Najwyższy szczyt dzisiejszego dnia. W systemie Bosch te tryby adaptacyjne tak zwane, no trzeba ustawiać, jakby je się paruje z samym sobą. Czyli jak się obijacie, to w sensie obijacie, jak nie dajecie dużo z nogi, to on was nie będzie wspomagał. Natomiast dając więcej z nogi, on was bardziej wspomaga. Kurczę, to jest takie ciężkie do wytłumaczenia, ale bawcie się aplikacją. Jest to fajne jest to, że ta aplikacja działa z tym systemem i po prostu możecie sobie na bieżąco jakby zmieniać i adaptować te tryby do własnych preferencji po prostu. Uff. Czuć zmęczenie, zdecydowanie. Karolina, ile ty masz?
Mi zostało 34% baterii, ale mam zrobione 1980 w pionie i 34 km, nie?
No. No i właśnie ja mam 32,76 i 1870 metrów. Czyli mam 1900 z hakiem, tak by to trzeba jakby gdzieś tam chyba średnio. Nie wiem, z czego to wynika.
No nie wiem, no mamy, wiesz, musimy te zegarki może zsynchronizować.
However, ja mam dwie kreski z 5 już takie na pomarańczowo, kolejna ma dwie kreski z 5 na niebiesko. Zjeżdżamy Borsuka i potem jeszcze Dębowiec. Tak czy tak, przepraszam, że jem, ale nie chcemy tracić czasu.
Tak czy tak, jakby idea baterii 600 Wh sprawdziła się, ponieważ zrobiliśmy ponad 1800 metrów już. Tak więc na takie tripy przewidziane zgodnie z, że tak powiem, 1800 metrów nada się lekki rower, super.
Ogień!
Fajnie było, no.
Boże, ale świetna jest ta trasa, kocham ją, uwielbiam na świecie najbardziej.
Uff, ale czad.
Miałam kryzys, jak jechałam na Szyndzielnię, taki leciutki, ale Borsuk obudził we mnie nowe pokłady energii.
Teraz musisz... O. Czekaj. O Jezu. Ale fajnie, nie?
O, powiem ci,
Dobra. Ostatni podjazd, ostatni szczyt, który dzisiaj zdobywamy, czyli Dębowiec, żeby wylecieć daleko, jak najdalej na pociąg w kierunku centrum. Ja mam jedną kreskę pomarańczową, Karolina ma jeszcze dwie zielone, nasze zielone, te turkusowe, niebieskie, zwykłe.
nie obijałam się.
No, także zobaczymy. Ja pod Dębowiec, to Karolina może sobie pofolgować. Ja ostatnią prostą dopiero na turbo już wyzerujemy baterię. <laughs>
No i patrzymy.
Podsumowanko. Podsumowanie. Wznios na twoim zegarku.
2280.
Baterii zostało.
Baterii zostało 20%.
A mi wzniósł 2,157, czyli mam różnicę 2200 ile? 80? 100 metrów różnicy.
2280 ja mam.
Przyjmujemy średnio 2200 zrobiliśmy. U mnie został 1% baterii.
1%.
1%, no. Słuchajcie, podsumowując tego vloga, bardzo takiego vlog szczur, że tak powiem, bez, nie wiem czemu chyba muzyki nawet tu nie dałem. Bardzo techniczny, ale mam nadzieję, że dałem, aha, no dystans jaki masz?
No a dystans jeszcze. Ja mam 41,6.
41. Ale jakby możemy też to naciągnąć i troszkę zcheatować, bo jeszcze jedziemy do dworca jakieś 10 km.
No tak, jeszcze 10 km.
Także wyjdzie około 50 km. Słuchajcie, podsumowując tego vloga, pierwsze wrażenia, w ogóle pierwszy raz jeździliśmy dłużej na tym rowerze, bo na rowerze, to co Mateusz powiedział w pierwszym odcinku, to jest rower All Mountain według dzisiejszej nomenklatury.
Pierwsze wrażenia.
Według mojej nomenklatury jest to rower, no on mi przypomina mojego speca. Pierwszy taki rower, w którym po prostu się, że tak powiem, zauroczyłem i ten rower jest jego jakby lepszą wersją, po prostu. I zarówno dobrze się na nim podjeżdża, zjeżdża się fenomenalnie. Czy chcesz coś powiedzieć? A czekaj, bo się zakręciłem z tą baterią.
Bardzo, bardzo fajnie mówiłeś.
No.
Myślę, że w tym podsumowaniu właśnie, ponieważ się dostrajamy z tymi rowerami. Dzisiaj chcieliśmy przede wszystkim sprawdzić jego zasięg i na 600 i chcieliśmy zobaczyć, jak nam się podróżuje na nich i muszę przyznać, że no naprawdę duża wygoda.
Na baterii 600. Tak.
Także i zarówno przy podjeżdżaniu, i zjeżdżaniu. Nie wiem, ja jestem póki co zachwycona. Nie, jakby wiecie dobrze, że mi się bardzo dobrze jeździło na Uno w zeszłym sezonie, a mam tu wrażenie, że znowu mam o stopień lepszy rower. Są rzeczy, po pierwsze mam go lżejszy, więc lepiej mi się nim jeździ.
Słuchaj, 1,5 kilo lżejszy masz ten rower. Masz krótszy tył.
Już dzisiaj to czułam, na Borsuku przyspieszyłam, na kilku trasach, których pamiętam, że sprawiały mi różne rzeczy, trudności, jest mi już zdecydowanie tutaj z nim lepiej, poderwać mi jest go łatwiej i tak dalej. No zobaczymy, bardzo, póki co bardzo pozytywnie.
Obiecujące.
Tak.
Słuchajcie, my kończymy tego vloga. Następny test już będziemy z extenderami jeździć. Spod startu Dębowca. To wszystko na dzisiaj. Do następnego.
Dzisiaj do następnego, cześć!
Cześć!